Yoshi. Yeah. She asked me what I do. Grinding, do it, timing, great. Chicago's finest. I'm Chicago's finest. She asked me what I do, I let her know I'm grinding. She asked me when I do it, I tell her all the time. Yeah. She asked me if I'm great, I'm Chicago's finest. She asked me if I'm great, I tell her I'm Chicago's finest. I'm Chicago's finest, I'm Chicago's finest. Ain't no need to ask me every day, you know I'm grinding. A hundred on my work, close success is what we work for. twenty on the workload, I stick to the G code. Cuss up on her pants, so I see her lower skin tone. Ask me where I'm going, let her know I been gone. Lost in conversation.
Wszyscy wpadają do tej beczki i żyją, Mati wskoczy i umrze.
Nie, ja wpadłem tam, gdzie i padłem, wiesz?
Nie, ja Pery.
Po co się tutaj kupował beczki?
Bo tutaj nigdzie nie ma klepy.
Aha, no to w sumie też mi się tam Tam zabił.
Nice.
Ja wchodzę na tą górę, aż mnie ciekawi, co tam jest.
Tam nic nie
ma. No. Ja tam zabija cały czas.
A kogo ja zabiłem?
Typ Malaga.
Ale bez, w tej beczce jest woda.
Aha!
Ale ziomek poleciał w pajęczynę.
Ja, ja go tam rzuciłem.
No kurwa!
Już wodą do góry i sobie zmieniam seta i wszystko.
Nie wiem jak ty, ale ja mnie tam nie ma, bo nie mam V I P-a, bo jestem biedny.
Nice!
Nice.
Ale patola.
Nie, no Ja tu nikogo nie mogę zabić.
Jak ty ich knokujesz tutaj?
Ja nie wiem, ty. Ja z Zakuba go do beczki. Cześć?
Aha, no.
Reloga masz.
No.
No też robił. O, bez reloga?
No to kurwa.
Ja też nie mam reloga, zaraz muszę zrobić.
Głupek jesteś jednak. Mo, działa Nether, guys, co wejdę.
Ej, pomóżcie mi, jestem w pajęczynie, tam dziewięćdziesiąt trzy. O, dobra, już.
Nice.
A, zbanowany.
Aha.
Chris został zbanowany.
Było nie grać.
Ile miałeś? Ile miałeś masz?
Został zbanowany.
No znowu wpadłem
Te, tam pewnie trzydzieści.
Ej, znowu do beczki wpadłem, no nie.
Na ile, że, ile mesów grałeś?
Nie, zaraz specjalnie do niej wpadnę, bo chcę się w niej poklepać.
Nie wiem.
Aha. A jakie miałeś makro?
Nie wiem.
W górę.
Aha, boli cię to, że się patrzę w górę? Chodź nie na bazę.
Bo oni chyba czekają, aż typy pospadają.
Nice.
Ale Mati.
Ale fraguje.
Tam, ten tam se. No weź na chwilę pożycz V I P-a.
Nie.
Mati, to weź na chwilę pożycz V I P-a.
Nice.
Ja pierdolę. Ja tylko nice, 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 easy. No, nice. Dobra, no to nic. Dwie nutki, no, nice, G G.
Polecam. arivi kropka P L. P L L.
Poleciał adminek, ja w sumie też.
Zabił xwifon.
A, to jest P V P. A, zabiłem. <laughs> Czy ja przypadkiem adminka nie zabiłem?
Nie wiem.
A jaki ma nick?
Ja nie wiem, co tu się dzieje w tej beczce.
<laughs> Ja też nie.
Zabiłeś admina z The Playa.
Chicago's finest.
Nice.
procent.
<laughs> Ten Scorpio, który mnie tak fokusował, właśnie się wyjebał na główkę.
I śliwa, no.
Mi się już tu nie chce klepać.
Będzie film.